Moi drodzy przyjaciele, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj będzie moje nagranie, mój przekaz. Ja bardzo długo zastanawiałam się nad tym, czy poruszyć ten temat. Za mną on chodził jeszcze od lata, ale jednak ja odkładała to. Myślałam, że dobrze, tam ja to widzę, niech sami zobaczą, niech sami poczują. Ale tak jak zwróciła się do mnie jedna dziewczyna na konsultację, to jej obiecałam, że na pewno poruszę ten temat i nagram temat pod tytułem Uwaga, biznes duchowy i oszustwo duchowe. Tak będzie nazywać się ten przekaz, ten materiał, to nagranie, które ja dzisiaj zrobię. I wrócę do tego, dlaczego pojawiła się u mnie taka myśl. Jeszcze pół roku temu zrobić taki film. Przyjechały do mnie na kosmoenergetykę dwie osoby, żeby wziąć seans kosmoenergetyki. Oczywiście zawsze pytam, skąd jesteście, czym się zajmujecie i tak dalej, żeby wiedzieć, z kim mam do czynienia. Okazało się, że te osoby, dwie osoby, one uzdrawiają ludzi i są bioenergoterapeutami. I kiedy ja zaczęłam pracować najpierw z jedną osobą, później z drugą, jednej i drugiej osobie zadałam takie pytanie: jak wy możecie uzdrawiać ludzi, jeżeli w sobie nie macie energii, wy nie macie w sobie siły? Na co mnie pan powiedział: tak, no po to jesteśmy tutaj, bo ja już nie mam sił w ogóle nie tylko pracować, a normalnie funkcjonować. No ale z czego trzeba żyć? Rozumiecie? I ta odpowiedź mnie po prostu powaliła.
Jaką energię ten człowiek przekazuje, jeżeli on nie ma energii do życia? Co i jak może uzdrawiać inne osoby, jeżeli sam w sobie nie ma energii? A jego aura wyglądała tak, że 20 centymetrów od niego była. 20 centymetrów, stąd też moje pytanie to było. Jeżeli ma być metr półtora, żeby człowiek normalnie funkcjonował. W jedną stronę metr półtora. I właśnie dlatego ja zaczęłam myśleć o nagraniu takiego odcinka, żebyście byli uważni, kiedy zwracacie się do kogoś o pomoc. Czujcie, patrzcie i słuchajcie. Patrzcie też na wygląd tego człowieka. Mi nie chodzi o to, czy ma piękne oczy, czy policzki. Tylko czy nie jest sam ten człowiek chory, bo wtedy nie może uzdrawiać. I niestety, powiem, że niestety, ale teraz bardzo dużo nieuczciwych osób, którzy, jak ten pan powiedział, z czegoś trzeba żyć. I idą, wiedzą, że, tak powiem, modno to się zrobiło. Te zawody modne, na czasie. Można na tym zagubieniu się ludzi zarobić. I sami mają pewne problemów, a biorą się za pomaganie i uzdrawianie innym. I to nie jest dobra wiadomość dla osób, kto jeszcze nie potrafi wyczuwać energetycznie drugiego człowieka. A to, co właśnie podziękowałam tej dziewczynie, która była na konsultacji, ja powiedziałam jej, ty mnie po prostu dałaś kopa.
do nagrania tego odcinku, tego materiału. Bo ja już był moment, gdzie ja po prostu odpuściłam. A to, co ona powiedziała i dała namiar na stronę, gdzie ja weszłam i nie mogłam uwierzyć to, co ja czytałam. Kiedy przeczytałam, zadzwoniłam do niej, już ja odzwoniłam i powiedziałam tak. No, jeżeli znajdę chętnych i przepraszam was, głupich, którzy uwierzą w to, co tam było napisane na tej stronie i zapłacą takie pieniądze, to niech zarabiają. To z jednej strony, ale z drugiej strony szkoda takich osób, które nabiorą się, zapłacą 27 tysięcy za prowadzenie do nowego świata. Uwaga! Obiecuję za 27 tysięcy poprowadzić do nowego świata. Rozumiecie? I przedstawiają się tak, jako jedyna osoba na świecie, która może to zrobić. Czy można w to uwierzyć? Da każdy jest jedynym i niepowtarzalnym. I przygotuj się na piękną, mocno transformującą podróż, która odkryje pełnię Twojego potencjału. Tylko za 27 tysięcy. Czy naprawdę jeszcze jest ktoś, kto w to uwierzy i w to pójdzie? No jakoś oni funkcjonują. Dla mnie to jest niewyobrażalne, że tu są używane słowa duchowości, że poprowadzam i odkryję Twój potencjał dla najlepszego dobra Twojego i ludzi całego świata. Zaufaj nam, my Cię nie zawiedziemy. I ktoś naprawdę wierzy w to, że za was ktoś wykona tą pracę transformacji, że za was ktoś może cokolwiek zrobić.
Dla mnie to jest po prostu niewyobrażalne. Niewyobrażalne. Jak ja zaczęłam to czytać, to mnie zaczęło mdlić. A dlaczego, to już wy wiecie, dlaczego zaczęłam mdlić. Dlaczego też nie jestem absolutnie zwolenniczką i nie zrobię tego nigdy. Jakby mnie nie prosili, a prosili i nie jedna osoba, żeby ja kolejny i kolejny poziomy robiłam warsztatów. Nie, ja tego nie chcę. Ja tego nie potrzebuję, przywiązywać ludzi do siebie. Każdy ma swoją drogę. Jeżeli chodzi o mnie, ja mogę podpowiedzieć. Mogę dać narzędzia. Właśnie to i robię już od lat. Ale to wy, każdy z was, ma sam to zrobić. Sam ma zmienić się, sam ma oczyścić się, a nie tak jak tu proponują za 27 tysięcy, oni was oczyszczą, oni was zrobią transformację za was, wszystko zrobią. To jest ekskluzywna forma pracy. To, co będę robić, oczyszczać i transformować was. To jest straszne. Uważajcie na to. Uważajcie na tych, kto was przywiązuje do siebie. Też znam takich, kto uzdrawia latami, kto robi warsztaty pierwszy, drugi, piąty, dziesiąty, 20 i 30 poziomy, i 36. I mówią do mnie, że a oni tam chodzą na te kursy już trzeci rok lub czwarty rok. Jak to czwarty rok? A co wy robicie na tych kursach czwarty rok? Za 4 lata można taką transformację przejść, do góry nogami zmienić życie i samemu się zmienić. Nie wiem. Ja zrobiłam to, co dawno za mną chodziło i to, co obiecałam właśnie tej dziewczynie, że nagram taki odcinek i dam na swoim kanale. Jeżeli chcecie, to udostępniajcie go. Jeżeli nie, to nie udostępniajcie. Jeżeli z wami to nie rezonuje taka informacja. Ale proszę was, bądźcie uważni. Patrzcie na życie tego człowieka. Słuchajcie energetycznie tego człowieka.
I już nieraz mówiłam, moim źródłem dochodu to są masaże, które ja wykonuję od 25 lat. To jest dar, który dał mi Bóg i tylko On może mi go zabrać. To uzdrawianie przez dotyk. Tak, przez dotyk. Bardzo, bardzo delikatny dotyk. Bardzo. Jeszcze nikt z lekarzy nie potrafił swoim pacjentom powiedzieć, co ja robię. Dla nich to jest to niewytłumaczalne. Patrzą na ręce, ja proszę bardzo, czy można patrzeć? A jasne, że tak. Patrzcie, co ja robię. Ja nie ukrywam. I to nie jest medycyna niekonwencjonalna. Tego się uczyłam w Rosji u profesora zwyczajnego, który wykłada na Akademii Medycznej w Soczi. Od niego uczyłam się tych technik. I tymi technikami pracuję. I to jest moje źródło dochodu. Tak, prowadzę warsztaty. Można powiedzieć, prowadziłam warsztaty, bo już nie chcę robić tego tak często, jak robiłam 5 lat temu, 6 lat temu. Zastanawiałam się, czy zrobię w tym roku. Tak, zrobię dwa razy. Dwa razy na rok. Także jeżeli kto będzie chciał, obserwujcie, dam na stronie, bo jeszcze nie dałam kiedy, to zrobię. Ale nie robię dlatego, że nie mam z czego żyć, bo muszę z czego żyć. Mam z czego żyć i z tego żyję od 25 lat. I dziękuję Bogu, że On obdarzył mnie takim darem. I nie wiem, jak mam być wdzięczna. Moja wdzięczność i tak, jakby nie byłam wdzięczna, nie wyrażę tej wdzięczności. To, co On mi dał i to, co postawił na mojej drodze ludzi, którzy przekazali mi tą wiedzę. A miałam do nich ogromne szczęście, ogromne. Miałam dwóch nauczycieli. Wyjątkowych, niezwykłych, niesamowitych. I takich ludzi mnie postawili na drodze.
Także, moi drodzy, powoli będę kończyć to nagranie. Uważajcie na biznes duchowy i uważajcie na oszustwa duchowe. Niestety one mają miejsce. Niestety. I tylko to, co już mówiłam w poprzednich przekazach, tylko energetycznie możecie wyczuć fałsz. Bo napisać to, co czytałam na tej stronie, można teraz co chcesz. Komputer wszystko wytrzyma. Włączajcie swoje czucie, włączajcie swój szósty zmysł, włączajcie swoją intuicję i czujcie to. Dziękuję za wszystko Wam, za to, że Wy jesteście ze mną na moim kanale. A ja w miarę swojej możliwości przekazuję Wam to, co znam i co uważam jest potrzebne usłyszeć. Z Wami była Irina.